Bierzecie kąpiel, dziewczynki moje? Moje malutkie. Ale fajnie, nie? A będziecie brudne? <laughs> Ale będziecie brudasami. O rany. A co, masz alergię na kurz? Aj, kura, kura. Artystko ty. A gdzie? Ciotka? To tam tak krzyczy. Blunia? Co, kochanie? Kto krzyczał? Kto tak krzyczy straszliwie? Kto? Blondynka tak krzyczy, moja kochana. Blondi, czemu ty tak krzyczysz? A czemu tak? Co? <laughs> Nie bij mi czubeczka małego. To wychodź jak chcesz, proszę bardzo. Tak, idź się wydrzyj gdzie indziej. Moje malutkie, kochane. No widzisz, teraz coś tam skubniesz, tak? Nie dały ci jeść, kochana. Co, Bluniu? A nie będziesz krzyczeć jak siostra, co? Czekaj, kochana, tu jest jeszcze schowane, zobacz. Przyjrzyj się. Widzisz? O. Widzisz? No. Bluniu, moja malutka. Ojej, no, ale ci się trafi. Nie bij mi czubeczka. Nie wolno mi bić czubeczka. Prawda? Bo czubeczek jest bardzo grzeczny, kochany mój. No. Bluniu, Bluniu. Idziesz ty cholera, ty mała. Tak, ona też chce coś dziabnąć. <laughs> Jak się będziesz wydzierała jak siostra, to ja tu zwariuję z tobą. Ale pycha, nie? Aj, Bluniu, Bluniu. <clears throat> Artystki.
Gdzie idziesz, ciotka? To? Mogę iść z tobą? Gdzie, kochanie, idziesz? Dokąd? A, do siostrzyc idziesz, tak? Tu wszystkie są? No dobra. Bądźcie grzeczne. Nie, no muszę najpierw wygonić was z ogródka. A ja tu was widziałam. Już idziemy na podwórko, szybko. Ty też. Dziewczyny. Podwórko, halo. No trudno, koniec kąpieli. O rany. Ale czyste dziewczyny. Sio. No wychodzimy. Wszystkie już? Idziemy. Jesteś? Dlaczego ty taka brudna jesteś, dziewczyna? Co? Gdzie ty byłaś? No w węglu byłaś gdzieś. Wariatka. Czekajcie, dziewczynki, bo musimy dać chłopcom jeść. Czekajcie mi stąd. Tak? Chłopczyków przyprowadzę zaraz. O. Ale mam cela, nie? Cel? Pal. Wyjdźcie mi stąd, ja muszę tu chłopców najpierw przyprowadzić. Wyjdźcie. Dziewczynki, wychodzimy. Tak, tak, kokoko. Wychodzimy, chłopcy najpierw przyjdą. To zostawię, bo dostaniecie jeszcze ziarenek. Gdzie te chłopaczyska? To tam. Chodźcie, chłopcy. Chodź, Karol. Złoty, chodźcie.
Chodźcie szybciutko. Idziemy już na noc do siebie, chodź. Chodź, złoty, nie pyskuj, jak cię proszę, ty jesteś takim dopoleńcem, chodź. Idziemy. Tak, do kurniczka idziemy. A musicie jeszcze dyskutować? No wchodź. Oj, niezjedzone śniadanie oczywiście. Co to tak marnie zjedzone tu jest, co? Niedobre chłopaczyska, chodźcie. Chodź, Karol. Karolku. Chodź. Chodź, Karolku, idziemy już. No tak, tak, ja wiem, wiem. Tak, ty jesteś najbardziej pyskatym kogutem, jakiego znam. Ty też zresztą. Dobra, idziemy. Chłopaczyska. Widzicie, dziewczyny to już na wasze jedzenie czekają. One tam wszystko, co najlepsze, zaraz wybiorą. Opa. Idziemy. No. Co tak na nie pyskujecie? Co? O, idą się poczęstować, widzicie? Tak. Boże, jakaś ty brudna. Idziemy. No, baczność, dziewczyny. <laughs> Baczność. No. Nie? No to trudno. Mhm. Pyskaty to ty jesteś, wiesz? Tak, tak. Oj, pyskaczu ty. No idziemy już na noc, zamykamy się. Karol idzie pierwszy, Złoty idzie za nim. Tak, Koko i Koko oczywiście. Tak, oczywiście. Napyskować trzeba, nie? Ale jak najbardziej. Pogadamy Tomuś o starych karabinach, co? Pogadamy o czym? O czym pogadamy? Koko, ty też coś masz do powiedzenia? Idzie moja pieszczoszka, idzie. Chodź, kochanie, chodź. Chodź, podrapiemy po brzuszku tutaj. Tak? Po brzuszku. Chodź, po brzuszku drapiemy. Chodź bliżej, bo nie mam takich długich rąk. No. Ojej, moja malutka. <laughs> Co, kochanie? Dobrze, no. Chcesz na kolanka, tak? O dobrze, chodź na kolanka. Hop. Tu. Ciach. No.
Ciach na kolanka. Drapiemy po brzuszku. Wszystkie czekają na brzuszkowanie? Po brzuszku drapiemy wszędzie tutaj. Pod skrzydełkami też podlapiemy. Tak? Moja malutka. Moja kruszynka. 5-kilowa. <laughs> No już dość. Idź. Ty też chcesz? Kto jeszcze chce? Ty jeszcze? Za mało było? No dobrze. Chodź. Jak za mało, to jeszcze. Czekaj, masz coś. No masz tutaj. Coś ci fruwa przy dziobie. Drapiemy. Po brzuchu. Tak? <laughs> Fajnie? Kokoko, aha. A ty też chcesz? Patrz, ciotka idzie druga. Co tam? Moja ciotka mała. Chodź. Op. No. Mało jeszcze? No ileż można drapać, powiedz. <laughs> Nie dziób mnie. Ile można drapać? Tu chodź tak, o. Tak sobie. A ty co chciałaś? Nie no, ty chcesz drapać ją po brzuszku? Czy mnie dziobać chcesz? Brudną rękawicę mam, to od was. Tak. No idź już. Idź pospaceruj. <laughs> Idź pospaceruj, wariatko mała. Masz przypalony tyłek od pieca. No. Od pieca ci się przypalił ogon. Tak. Ogon masz przypalony. Po co pi ogon na piec dawałaś? A? A tu będzie, daj skrzydło, pod skrzydłem podrapiemy. Co chciałaś? <laughs> Co ty chciałaś, łobuzico mała? Dziób masz brudny, no wiecie co, nic nie dbać o siebie. Czemu masz dzióbek brudny? Dlaczego? Hm? <laughs> Moja malutka. Biegaj. A ty, piratku, co mój kochany piratku jesteś? Co tam z tobą? Też brudny dzióbsko takie. Co? <laughs> Moja malutka.